Heja!
Hejka.
To jest, no, jesteśmy oczywiście z Izą, bo to jest, bo razem mamy ten kanał. I oczy... <laughs> Lol. I oczywiście będzie rozdawajka oto tego, a nie tego, tego y, noża. Y, te, y, tego. Piszcie w komentarzach, y, czy chcecie, jesteście zasubskrybowani. No to y, gramy w e, M M dwa, więc Murder Mystery, o, akurat szeryf zwyciężył. I y, będziemy grać y, dzisiaj sobie w M M dwa z Izą.
No, tak. <laughs>
<laughs> Jak ktoś, jak słyszycie chrupanie, to jem obiad. Bo za godzinę jadę poprawić biologię do szkoły, więc...
Za godzinę?
He?
Za godzinę?
Mhm. Ale nie mogę cały czas Iza grać, bo będę musiała poprawiać. No to... A dobra, workplace, o nie.
Nie.
No to... Jak ktoś pisze trade for your knife, please. Ktoś chce chyba knife'a za free.
No? Mm, ale tej Weroni trader.
Ja jestem niewinna, a ty?
No też jestem niewinna, ale sobie zobaczyć Weroni, tej Weroni. Zobaczymy ten jego profil.
A Iza, y, ty mówisz głośno, nie? Bo mi się tak wydaje.
No mówię.
Czekaj, to cię jeszcze podgłośnię. Nie da się to.
Teraz weź, weź się z tym typem trading, bo on ma taki, co może ci się opłacać.
Kto?
No ten, co ci gadał, ten Weroni.
Weroni? O kurde. Mordują się wszyscy. <gasps> Wiem, to jest ten! Jest! Zastrzelili! Ej, szeryf, to jest szeryf drugi raz pod rząd w ogóle chyba.
Ale to...
Nie, wcześniej był trochę.
Ej, a może tutaj na Murder Mystery, nie wiem, dziesięć rąk, a na A B C, no, na A B C chwilę, później znowu na Murder Mystery.
Co? To zagramy w Adopt Me, ale najpierw możemy zagrać w ten, yy, skończyć ten filmik.
No tak.
No tak, to zagramy w Adopt Me.
No dobrze, dobrze.
<laughs> Hotel, hotel, hotel najlepszy tutaj.
Ale Office też jest fajny.
Co?
Office też jest fajny.
Tak, Office jest yy, też fajny.
Ile masz pieniędzy, bo ja tysiąc pięćset cztery.
Kasy?
Tak.
Kasy nie wiem. Mm. Dobra.
Okej, okej. Babo, nie uciekaj. Przecież ja nie jestem mordercą.
A i wiesz, co ten Zero mi ten typ zrobił?
Gdzie, gdzie ty? A tu jesteś. Ej, lol.
To wiesz, co ten typ Zero mi zrobił?
Nie, nie wiem. Ej, ja w ogóle byłam mordercą i mnie zabili.
Wymienił,
Chyba ktoś mnie widział z nożem.
który byłaś mordercą?
Hmm?
Który byłaś mordercą?
Tak, chciałam cię zabić, ale mnie zastrzeliła. Więc ludzie...
I zabił jeden.
Ludzie, nie pokazujcie noża cały czas tak jak ja, bo ja jestem tragiczna w mordera. Znaczy nawet dobrze mi idzie, ale...
Bo dopiero zaczynasz mówię.
No ale jeśli chodzi o to, że wszyscy widzą nagle mój nóż.
Ej, Lena, stań na chwilę tutaj. Stań chwilę. No, no. No tak chwilę, tak, tak, jak, no, no, dobra.
Haha, na głowie mi tańczyła, ludzie. Dobra, jestem niewinna tym razem.
No ja też. Tak, tak, tak.
Mam tylko dwa procent szansy, żeby być mordercą, wow. Hm.
A mnie procent nie pokazuje, bo gram na telefonie.
No to będzie trudniej.
Ech, czy ja wiem? Ja nigdy na komputerze nie grałam, taki fanfare.
Mam nadzieję, że chociaż wy trochę słyszycie Izę, bo jesteśmy na telefonie. Jakbyśmy na przykład się złączyły gdzieś na komputerze, na przykład na Teamsach. O kurde, o kurde. To, yy, o nie, zabił mnie. To jest ten taki noob y, z tą koroną i połową twarzy.
Lena, ale ty możesz w kaktusie, jak masz na telefonie, sobie podgłośnić ten głos.
O no, podgłośnie.
Tak się trochę... Tak, Lena, tak.
W ogóle...
Patrzysz się na mnie? Patrzysz się na mnie?
Co?
Patrzysz się na mnie?
Nie, nie, w ogóle na nikogo się nie patrzę, ale... Mm, mogę ci pokazać... O nie, zabili z tego szeryfa. Szeryf jest tam na balkonie, tam gdzie jest otwarcie na zewnątrz. Znaczy, no, znaczy, Boże, pistolet.
Ale mnie też zabili.
Tak?
No.
Ja twoje ciało widzę tam jak...
Tu, tu, tu.
Jezu, zabij, zabij już tego gościa i będzie po sprawie.
I ten, co jest mordercą, wymienił nóż i go bił na zwierzaka, rozumiesz? Na zwierzaka.
Ma pistolet. Nie no, nie trafił gość. Kurde, zwycięstwo. Dla niego.
Okej, bo mam za głośno teraz.
Ale to był moim zdaniem hitbox.
Co, co, co był?
Moim zdaniem on zrobił hitbox, na wszelki zrobił.
No ale widać, że ten gość jest dobry, jeśli chodzi o mordercę.
Bo robi hitboxy.
Ej, zdobyłaś ba bata? To jest ten najrzadszy... A nie, to nie twój. Myślę... A nie, to jest twój! A wiesz, że to jest najrzadszy z jajka?
Nie wiem.
I ci się tak trafił, czy wytradowałaś się?
Mogę. Trafię się.
Fajnie. Ja jeszcze nie mam coinów w ogóle, jestem por.
No.
Dopiero mam siedemset osiem, a ja, a ja chcę sobie kupić jakieś pudełko.
Bo nie
Ej, co lepiej kupić? Pudełko z y, nożami, czy, czy z y, pistoletami?
nożami.
A w ogóle jestem szeryfem.
Chociaż nie wiem.
Mogę ci nawet pokazać, chodź.
Ej, no tylko...
Zatrzymaj się, jestem za tobą.
Nie. Nie no tutaj nie, tylko pokaż mi, tak znaczy, le, lepiej kupić pudełko z pistoletem. Powiedzieć ci, kto jest czy nie.
Easy.
No, no dobra, no to ci wchodzę na słowę, tak się próbuję, dobra.
Wygrałam, jej! Ej, to było easy, ona po prostu sobie tak szła i tyle.
No bo ona też jest takim słabym mordercą jak ty.
No.
To znaczy, znaczy, że jesteś jeszcze lepszy.
Ona już wcześniej była mordercą przecież. Ej, w ogóle już mam prawie osiemnasty poziom, a ty masz ten.
Ale ona...
A ty masz siedemdziesiąty trzeci.
<laughs> Dobrze, potraduj się z kim. Weź się wytraduj. Powiem ci, z kim możesz się wytradować, okej?
Co?
Powiem ci, z kim możesz się wytradować. Możesz się wytradować z...
O, jestem szeryfem znowu, jestem znowu szeryfem.
No to fajnie. Ja znowu jestem normalna. Nie zepsuta. Dum, dum. Dum, dum, dum.
Czekaj, bo pokazałam przypadek pistolet bez sensu. Czy chyba widziałam nóż. O kurde, na dole są. I za, jak będziesz wiedzieć, kto jest mordercą, to mi powiesz, dobra?
Dobra.
A kto jest? Widziałaś mordercę może?
Mam też. Nie, na razie nie chciałam robić, ale wiem, że muszę się... Albo dobra, nie będę się tampić.
Ej, wszyscy mają fake pistoleta.
Wszyscy?
Znaczy, że używają fake... Ten.
No trochę nudna ta runda, jak nikt nie pokazuje, kto jest kim. O kurde. Wiem!
Nie.
Y, to gadaj do ludzi i ja idę.
Dobra, no więc tak.
Bierzemy się. Nie.
Dalej.
Nie, nie możesz. Dwie minuty.
Dobra. To będzie taki y, krótszy y, filmik, bo za niedługo będę musiała się uczyć oczywiście na tą poprawkę, no bo y, no, no zawaliłam. <laughs> Hello. A ty byłaś!
<laughs> Więc miałam ci powiedzieć kiedyś. Voila.
Lol. Mam ci pomóc? Ej, patrz jak gość sobie uniknął, ty to widziałaś?
No ale ja tylko... No.
Rzuć w niego, rzuć w niego.
Jeszcze ktoś został. Ej, weź zobacz to.
Na górze są, na górze są.
Na samej górze?
Mhm. Na samej górze jest taki jeden bacon. Nie, na samym dole, przepraszam. Yy, nie, na samej górze jest chyba.
Kurde, czekaj.
Właśnie.
No kurde, widziałam ten kurde.
Skręć, skręć, skręć tam, nie, o tu. No, ej, nie zabijać go.
Cheater.
<laughs> Cheaty, kurde.
Dobra, jest taka harta. Dobra, wygrałam.
Ej, lol. Ja też cię jeszcze zabiję.
Ale ty nie próbowałaś. Nie powiedziałaś, że jesteś. O, mam siedemdziesiąt cztery.
O Jezus Maria, jaki ty masz wysokie.
Tak.
Dawaj dom.
Ja, ja sobie zbieram na emotkę.
A jak, jak będziesz szeryfem, to mi powiedz, dobra?
Ej, Lena,
Bo będziemy sobie mówić, jak jesteś szeryfem, a jak jesteś mordercą, to nie, bo to będzie y, bez sensu.
dobra, ale słuchaj, jak, skoro, jak, skoro nie masz się uczyć, no to weź pójdźmy na adopcję.
Mm. Ale i tak mamy ostatnią rundę, jestem niewinna.
A ja jestem szeryfem.
Mm. Gdzie jesteś?
Mm, daleko. Tutaj.
Ty jesteś niewinna, szeryf?
Jestem szeryfem, mówiłam już, jest.
Pokaż, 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 pokaż pistolet. O, dobra, jesteś. Git. Git malina.
Dobra, obstawiam.
O! Zabił mnie. Próbowałam uciec. To jest wiesz, który.
Tak wiem.
A zabił cię?
Jeszcze nie tak.
O nie, widziałam właśnie, jak cię zabił, bo cię spektrakowałam.
Hmm. Bo mi zlagowało na chwilę. No to pójdźmy, póki jest przerwa na A do odcinka. Ja się stresuję, muszę serce.
Tak ja już będę kończyć. I później zrobimy jeszcze filmik z Adoptme.
Tak?
No to to będzie tyle, żeby dostać rzeczy na rozdawajkę. Znaczy z rozdawajki, pamiętajcie, co zrobić. No i to będzie koniec filmiku. Pa!
Pa!